Fajnie byłoby kupić nowy telefon, ale pierwszeństwo ma opłacenie rachunków. Albo dobro zwierząt powinno mieć pierwszeństwo przed naszą wygodą. Pewnie nieraz słyszysz w otoczeniu takie opinie. Czasem o pierwszeństwie informują tabliczki lub znaki, na przykład takie. Na drogach też istotne jest ustalenie, kto ma pierwszeństwo. Służą temu przepisy i znaki drogowe. W tej lekcji dowiesz się, jak należy poruszać się na skrzyżowaniach z drogą z pierwszeństwem przejazdu. Kiedy drogi się krzyżują, powstaje skrzyżowanie. Nie możemy zaprzeczyć, że jest to miejsce konfliktu interesów. Jedni chcą jechać tam, inni siam. Jedni drugim wchodzą, a właściwie wjeżdżają w drogę. Aby przepływ pojazdów w takim miejscu był płynny, często ustala się, która z dróg jest tą ważniejszą. O takiej drodze mówimy, że jest to droga z pierwszeństwem przejazdu. Zwykle jest to droga, na której jest większy ruch. Na takim skrzyżowaniu obowiązują dwie zasady. Pojazd znajdujący się na drodze głównej ma zawsze pierwszeństwo przed pojazdem znajdującym się na drodze podporządkowanej. Wyjątkiem są tylko pojazdy uprzywilejowane, o których mówimy w innym filmie. Jeśli dwa pojazdy znajdują się na drogach o tym samym stopniu ważności, czyli oba są na drodze głównej lub oba na drodze podporządkowanej, o pierwszeństwie rozstrzyga zasada prawej ręki. Poćwiczmy teraz zastosowanie tych zasad w praktyce. Przywitajmy Magdę, Patty i Werę, które znasz już może z innych naszych filmów. Patrycja i Magda podjeżdżają do skrzyżowania. Patty jest na drodze głównej, a Magda na podporządkowanej. W takiej sytuacji nie ma znaczenia, w jakich kierunkach pojadą dziewczyny. Patrycja w każdym przypadku będzie miała pierwszeństwo przed Magdą. Co się jednak stanie, kiedy obie znajdą się na drodze głównej i Magda będzie chciała skręcić w lewo, a Patty jechać prosto? W tym przypadku obie są na skrzyżowaniu na takich samych prawach. Nadjechały z drogi głównej. Jeśli dwa pojazdy są w takiej sytuacji, decyduje reguła prawej ręki. Ustąpić musi osoba, która ma drugą po prawej stronie. Nazwaliśmy tę prawą stronę czerwoną strefą. Zobaczmy to na ilustracji. Kiedy zaznaczymy czerwonym kolorem prawą stronę Magdy, zobaczymy, że Patty jest w tej strefie. Patty ma więc pierwszeństwo przed Magdą. Patty jedzie pierwsza, Magda druga.
Sytuacja wyglądałaby podobnie, jeśli obie dziewczyny znalazłyby się na drodze podporządkowanej. Obie mają znów ten sam poziom ważności. Jeśli jedna z nich będzie skręcać w lewo, będzie miała tę drugą po swojej prawej stronie i musi jej ustąpić. Spójrzmy na nieco inne skrzyżowanie. Tu droga z pierwszeństwem nie przebiega prosto. Tym razem do skrzyżowania dojeżdżają Patty i Maggie. Patty chce jechać prosto, Maggie skręcić w lewo. Która ma pierwszeństwo? Obie są na drodze głównej, a więc znów musimy posłużyć się regułą prawej ręki. Zaznaczmy czerwone strefy na ilustracji. Patty ma Maggie po prawej stronie. Maggie po prawej stronie nie ma nikogo. Maggie jedzie więc pierwsza, a Patty druga. Kolejna krzyżówka dla ciebie. Zastanów się, kto w tej sytuacji pojedzie pierwszy. Maggie czy Magda? Maggie jest na drodze głównej, Magda na podporządkowanej. Nie ma więc znaczenia, że Maggie ma Magdę po prawej stronie. Maggie jedzie pierwsza, Magda druga. Czas podnieść poziom trudności i zająć się krzyżówkami, w których bierze udział większa liczba uczestników. Przeanalizuj przez chwilę taką sytuację i zastanów się, w jakiej kolejności dziewczyny opuszczą skrzyżowanie. Spójrzmy na schemat. Patty i Magda są na drodze głównej, Maggie na podporządkowanej. Maggie jedzie więc ostatnia, a w przypadku Magdy i Patty znów zastosujemy regułę prawej ręki. Magda skręcając w lewo ma Patty po prawej stronie, czyli w swojej czerwonej strefie. Patty po prawej stronie nie ma nikogo, kto byłby na tym samym poziomie drogowej ważności co ona. Przypomnijmy, Maggie jest na drodze podporządkowanej. Patty jedzie więc pierwsza, a po niej skrzyżowanie opuszcza Magda. Na końcu Maggie. Wróćmy do dziewczyn i zobaczmy to jeszcze raz. Zobaczmy teraz spotkanie dziewczyn na drugim skrzyżowaniu. Jaka będzie tym razem kolejność? Na drodze głównej są Magda i Maggie. Patty nadjeżdża z drogi podporządkowanej. Jeśli jednak dobrze się przyjrzymy, zauważymy, że Patty nikomu tu nie wadzi. Jej trasa nie przecina się z trasą żadnej z dziewczyn na drodze głównej. Na rysunku będzie to widać jeszcze lepiej. Magda ma zaś Maggie po prawej stronie, czyli Maggie ma przed Magdą pierwszeństwo. Kto więc jedzie pierwszy? Maggie i Patty. Tylko Magda musi chwilę poczekać i także może ruszać w drogę.
Teraz krzyżówka dla Ciebie. Wstrzymaj film i przyjrzyj się sytuacji, a następnie podaj kolejność, w jakiej pojazdy opuszczą skrzyżowanie. Sprawdźmy, jak Ci poszło. Oto prawidłowa kolejność. To może jeszcze jedna krzyżówka? Tym razem mamy aż cztery pojazdy. A oto prawidłowa odpowiedź. Na skrzyżowaniu z drogą z pierwszeństwem obowiązują dwie zasady. Pojazd znajdujący się na drodze głównej ma pierwszeństwo przed pojazdem znajdującym się na drodze podporządkowanej. Jeśli dwa pojazdy znajdują się na drogach o tym samym stopniu ważności, o pierwszeństwie rozstrzyga zasada prawej ręki. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu rozwiążesz każdą krzyżówkę. Pamiętaj o zasadzie pierwszeństwa. Najpierw daj nam łapkę w górę.